W Kraśniku została zakończona budowa nowoczesnego muzeum, które ma upamiętniać historię dwudziestego czwartego Pułku Ułanów stacjonujących w Kraśniku w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim. Kilka lat temu Kraśnickie Muzeum zostało zamknięte decyzją Sanepidu z uwagi na stan techniczny budynku. Teraz spełnia wszystkie europejskie standardy. Zostało wyposażone w interaktywne tablice, ale przede wszystkim ekspozycje tradycyjne i multimedialne, które z pewnością potrafią przenieść w czasie.
Muzeum dwudziestego pierwszego wieku. Plansze tradycyjne, ale również plansze multimedialne. Można wysłuchać, można zobaczyć, można obejrzeć film. No, jedno z najfajniejszych muzeum, jakie miałem okazję oglądać i cieszę się, że ono powstało w Kraśniku.
Muzeum dwudziestego czwartego Pułku Ułanów uzyskało status narodowego i jest oddziałem Narodowego Muzeum w Lublinie. Od teraz każdy zainteresowany będzie mógł przyjrzeć się bliżej historii kraśnickich ułanów.
Muzeum już Narodowe w Kraśniku jest jednym z najpiękniejszych muzeów w Polsce. Także mieszkańcy Kraśnika i powiatu kraśnickiego możecie być bardzo dumni, że taki właśnie obiekt tutaj powstał.
Zwiedzający muzeum mogą zobaczyć między innymi umundurowanie i uzbrojenie tamtejszych oddziałów, odznaczenia, fotografie przedstawiające dawny Kraśnik i wiele innych ciekawostek, które trzeba zobaczyć na własne oczy.
Myślę, że teraz nasi uczniowie, nasi nauczyciele, w ogóle nasi mieszkańcy powinni tutaj przychodzić, oglądać, poznawać tą historię, bo mamy się czym pochwalić. Możemy pochwalić się również naszą historią.
Wielu ułanów oddało życie na ziemi kraśnickiej w walce o wolność. Teraz mają własne miejsce pamięci, piękne i nowoczesne, które będzie reprezentować historię miasta Kraśnik w całej Polsce.
To godne upamiętnienie naszych kraśnickich ułanów, którzy stanowią o tym naszym D N A, historycznym D N A naszego miasta.
Gratuluję i dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tak pięknego obiektu, to e, mówiącego o przeszłości, o teraźniejszości i mówiącego o przyszłości, e, czyli dbanie o ten patriotyzm, o dobre wychowanie młodych pokoleń.
Budowa nowoczesnego muzeum wyniosła prawie siedem milionów złotych, z czego ponad trzy miliony to dofinansowanie ze środków unijnych.